Pomimo wieloletnich prób, Fundacja S C P nie zdołała powstrzymać tej anomalii ani przerwać jej corocznego cyklu. Wraz z nadchodzącym okresem świąt ponownie istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że kolejne osoby znikną bez śladu, byleby nie był to ktoś z nas. S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, określany w niektórych źródłach mianem Yule Man, jest anomalią sklasyfikowaną przez Fundację S C P jako obiekt klasy Keter ze względu na niemożność jego trwałego powstrzymania oraz cykliczny charakter jego aktywności. Klasyfikacja ta została nadana nie tylko z powodu zagrożenia fizycznego, ale również z uwagi na brak skutecznych procedur kontroli długoterminowej. Istota ta wykazuje ściśle określony wzorzec występowania geograficznego i czasowego, co pozwoliło na szczegółową analizę jej zachowania, mimo braku skutecznych metod neutralizacji. Fundacja zwraca uwagę, że przewidywalność czasowa tej istoty jest zjawiskiem wyjątkowym wśród anomalii tej klasy. Aktywność obiektu ogranicza się do okresu zimowego, corocznie między dwudziestym pierwszego grudnia a pierwszego stycznia. Zjawiska związane z jego pojawieniem się określane są zbiorczo jako zdarzenia Weissnacht. Termin ten został wprowadzony w celu ujednolicenia raportów pochodzących z różnych regionów świata. Anomalia występuje wyłącznie na półkuli północnej, na obszarach położonych powyżej czterdziestego równoleżnika szerokości geograficznej północnej, przy czym warunkiem koniecznym jest długotrwałe utrzymywanie się pokrywy śnieżnej oraz znaczne oddalenie od skupisk ludzkich. Nie stwierdzono dotąd żadnego przypadku aktywności obiektów w środowisku miejskim. Analiza zgromadzonych danych wskazuje, że istota wybiera wyłącznie odizolowane gospodarstwa domowe, zamieszkane przez rodziny posiadające dzieci poniżej ósmego roku życia. Pod względem fizycznym obiekt przyjmuje postać humanoidalną o wzroście szacowanym w przedziale od dwóch do dwóch metrów trzydziestu centymetrów wzrostu. Ciało istoty jest skrajnie wychudzone, pozbawione odzieży niezależnie od warunków środowiskowych, a długie jasne włosy i brak wyraźnych oznak wieku utrudniają jednoznaczną klasyfikację biologiczną. Obiekt nie wykazuje widocznych oznak starzenia się, co sugeruje brak standardowego metabolizmu. Do chwili obecnej nie ustalono jego pochodzenia ani gatunkowej przynależności. Istota wykazuje odporność na niskie temperatury oraz zdolności, które sugerują, że nie podlega standardowym ograniczeniom fizjologicznym. Nie zaobserwowano również potrzeby przyjmowania pożywienia w sposób typowy dla organizmów biologicznych. Zdarzenia Weissnacht przebiegają według powtarzalnego schematu. Przez pierwsze dni obecności S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć obserwowane są niejednoznaczne sygnały jego aktywności, zauważalne głównie przez dzieci. Dorośli świadkowie często ignorują te sygnały, uznając je za naturalne zjawiska środowiskowe. Z czasem pojawiają się anomalie środowiskowe, takie jak niewyjaśnione dźwięki czy zakłócenia w otoczeniu budynku. Rejestrowane są także okresowe awarie urządzeń elektrycznych, których przyczyny nie zostały jednoznacznie wyjaśnione.
W końcowej fazie cyklu dochodzi do bezpośredniej interakcji obiektu z mieszkańcami gospodarstwa. W większości zarejestrowanych przypadków zdarzenie kończy się śmiercią dorosłych członków rodziny oraz zniknięciem jednego z dzieci. W części przypadków zamiast całkowitej eliminacji mieszkańców obserwuje się pozostawienie w miejscu zdarzenia przedmiotów wykonanych z materiałów biologicznych, których pochodzenie jednoznacznie wskazuje na ludzkie szczątki. Przedmioty te wykazują powtarzalne cechy konstrukcyjne, co sugeruje istnienie ustalonego procesu ich wytwarzania. Fundacja S C P ustaliła, że przedmioty te są wytwarzane przez osoby uprowadzone w poprzednich latach, przetrzymywane w nieznanej lokalizacji powiązanej z anomalią. Proces ten ma charakter długotrwały i wskazuje na istnienie stałego środowiska bytowania obiektu, do którego fundacja nie posiada dostępu. Czas przebywania uprowadzonych ludzi w tej lokalizacji nie został dotąd precyzyjnie określony. Wszystkie próby fizycznego przechwycenia lub neutralizacji obiektu zakończyły się niepowodzeniem. Obiekt wykazuje zdolność natychmiastowej zmiany położenia, prawdopodobnie o charakterze teleportacyjnym oraz całkowitą odporność na standardowe środki obezwładniające. Zdolność ta uniemożliwia zastosowanie klasycznych procedur przechwytywania stosowanych wobec innych anomalii. Z tego względu działania fundacji koncentrują się na monitorowaniu potencjalnych obszarów występowania oraz prewencyjnej ewakuacji zagrożonych rodzin tam, gdzie jest to logistycznie możliwe. Skuteczność tych działań pozostaje jednak ograniczona ze względu na krótki czas reakcji. Obiekt ten pozostaje jednym z najlepiej udokumentowanych przykładów anomalii sezonowej, której aktywność jest ściśle powiązana z warunkami środowiskowymi i strukturą demograficzną ofiar. Pomimo wieloletnich badań obiekt ten nadal stanowi poważne zagrożenie, a jego pełna natura, motywacje oraz długofalowe cele pozostają nieznane. Daj mi znać, czy wpisujesz się jako potencjalny cel tego obiektu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!